No zakładam. O dziwo. Chyba mnie słychać. No witam Was, dzień dobry. 17 maj się nam z tego zrobił. Program powoli się włączał, stąd kilka minut spóźnienia. A widzę, że już coraz więcej nas staje. Podziwiam, ale to jest dobry objaw. W związku z tymi całymi działaniami na przestrzeni i dojrzewaniem. Słuchajcie, też może tak być, że wielu osobom skróci się i to tak dość radykalnie czas snu, bo to może być nawet godzina, półtorej. Tak w sposób naturalny. Oczywiście pewno trzeba będzie ten czas czymś wypełnić, bo nie spać dla samego niespania to specjalnie nic z tego nie wynika. Wiem to po sobie, dlatego jak specjalnie ja nie słyszę. O, no tak właśnie, opóźnienie. Widać tam, gdzie nie słyszycie, to szaman nadaje szeptem. No widzę też, że do testów się tu odnosicie, ja o nich pamiętam, tylko właśnie tak się zastanawiam, co z nimi zrobić, bo powiem, że przez te wszystko, całe przesunięcie czasowe, to one, no fajnie, że były, trochę o nich powiedziałem, w zasadzie klucz gdzieś tam został wygenerowany, nie było tylko interpretacji, ale można by to teraz trochę zaktualizować, ale jeszcze nie przyszło, a myśleć o tym nie będę, a tak jak mówię, no warto by było, żeby to było tak bardziej aktualne z przestrzenią, bo nawet takie wbrew pozorom uniwersalne rzeczy bardzo szybko się zmieniają. Teraz, jak patrzę na was i patrzę na przestrzeń i patrzę na to, co się w mojej przestrzeni dzieje, no to po prostu Mam wrażenie, że warto to zaktualizować. I tak też będzie, tylko jeszcze nie ma pomysłu. Jak go odczytam, to powiem. Wtedy mnie będzie łatwiej w to wejść, bez napinania się, w sposób zupełnie naturalny, a wam również dla głębszego zrozumienia i większej korzyści z tego. Widać, jakiś to sens miało. Słuchajcie, zobaczycie niedługo. Pewno w sobotę się okaże, tak, jak się uda przesłać, ale chyba się uda, bo o dziwo po 5 filmów jednocześnie na YouTube'a przesyłam i jakoś mi ciągnie komputer i o dziwo idzie to szybciej niż jak przesyłają się po kolei. A odkąd wróciłem z warsztatów, znaczy to do Zakopanego, czyli od 8, dziś 17, czyli to 9 dzień, no załóżmy, że podróż nie, no ale to prawie 9 dzień, te filmy są przesyłane cały czas na YouTube'a i teoretycznie można by je obrabiać, przycinać i trochę ten, ale to po prostu nie ma takiej możliwości, więc będziecie się zapoznawać z tym, jeśli będziecie chcieli, wtedy, kiedy będziecie czuli poparcie na przestrzeni, jak to mówimy. I na tyle, na ile będzie potrzeba, bo te treści są w niektórych miejscach takie mocno wyprzedzające wiele rzeczy, które będą się przejawiać i działy, ale one już są, bo już słyszycie trzeci raz, że szaman kim innym jest niż był przed tym całym zamieszaniem majówkowym. Jakby ktoś nie wiedział, to jest też związane z moimi urodzinami 44, 33 i jeszcze tam innymi, bo w pakiecie szaman to przeżywał. No właśnie, ptaszki do mnie przyleciały, szkoda, że... No i nasrał mi po łopacie, po rączce, no świnia. No ale to nic. Niech mu będzie, jak mu było dobrze. Trzeba popierać takie działania nawet wśród ptaków. No, w związku z tymi właśnie moimi urodzinami, których nigdy starałem się nie obchodzić, siłą rzeczy czasami przestrzeń o nich pamiętała, Ale te niektóre w życiu miałem takie bardzo znaczące i wiedziałem o tym dużo wcześniej, no i one należą do takich znaczących, to są trzecie, pewno ostatnie. Znaczy pewno ostatnie to jak się będę wylogowywał, bo to szło 4 to ton ruchu i miary uniwersalny, można powiedzieć, więc to będą te czwarte, ale to już wiadomo, więc to jeszcze trochę czasu jest. Dzisiaj mamy biały elektryczny mak po portalowym wczoraj, czerwonym dniu. No u mnie to był po prostu spektakularny. To też za chwilę zobaczycie, może w sobotę właśnie. Kto będzie się chciał z tym zmierzyć. Godzina z tego prawie nagrania jest. Na razie, a jeszcze to nie koniec. Trzeba to będzie skrócić, no ale to też z czasem. A może nie, może to ma iść tak właśnie na żywo, bo w zasadzie tam nie ma nic za dużo, ani nic za mało. Jest sposób taki naturalny. Zobaczycie, jak można wydobyć czystość z węgla. Ale to dopiero w sobotę, ale już dziś wam mówię, żeby was zaciekawić, bo szaman robił miodek majowy. A miodek majowy to taki jest, no, miodek majowy. Przyszło to w zeszłym roku, jak kupił miodek majowy w Smolniku w czasie słynnego zlotu majowego, majówki, u naszego wspaniałego przyjaciela ze Smolnika, który tam robi różne świetne rzeczy. No kiedyś wam linka wkleję, jakby ktoś chciał super rzeczy sobie kupić. No i on też robi taki miodek majowy. To jest miodek zrobiony z mlecza popularnego, mówiąc, czyli uciekła mi druga nazwa teraz, bo w jakiejś niewygodnej pozycji jestem, siedzę na niej. No i właśnie w związku z robieniem majowego miodku przez szamana wczoraj, w zasadzie już przedwczoraj go zaczął robić, no ale wczoraj była kwintesencja. I powstał z tego, kurczę, najlepszy film. Ale to dopiero w sobotę zobaczycie. A dzisiaj ten elektryczny mak, trzeci dzień po wczorajszym drugim dniu fali, czerwonym biegunowym wędrowcu, właśnie takim zajebistym, portalowym.
A dziś siła serca nie podlega prawom wymyślonym przez ludzi. Im silniejsza jest moja wiara, tym pewniejsze jest moje jutro. Moje myśli krążą dziś wokół miłości. Moja wola sprzężona jest z wolą serca. Intencje serca mają potężną moc oddziaływania na przebieg wszystkich spraw w życiu. Przyspieszają nadejście sukcesu. Dziś rozjaśniam ciemności umysłu, wnosząc tam światło i miłość. No, to się dowiedzieliście, co dzisiaj jest grane. Warto to przemyśleć. Nieraz w audycjach mówiłem, że wola jest w sercu naszym, dlatego to serce jest takie ważne, bo bez ześrodkowania w sercu nasza wola pozostaje w sferze marzeń. Nasza wola jest mrzonką i marzeniem no i tak sobie marzymy, a to wcale nie przychodzi. A dopiero przychodzi wtedy, kiedy jesteśmy scentrowani, ześrodkowani w sercu, kiedy tą moc możemy przejawić, bo ześrodkowanie to czasami jeszcze jest nie kwintesencja, tylko taka pierwsza faza. Trzeba czasami pobyć w tym sercu, rozpuścić, pomóc rozpuścić się pewnym rzeczom powstałym na różnych poziomach naszego przejawiania, żeby ta wola mogła się objawić. Bo wiele tutaj różnych rzeczy. O, widzę, że ilość nasza wzrasta. 7 już, magiczna siódemka to nie jest.
Polsat Jim Jam zaprasza na nową bajkę Strażnicy Miasta.
Cicho. Przepraszam. Włączyłem sobie podgląd, no i oczywiście reklama, której nie da się wyłączyć przez kilka sekund, wybaczcie. Tak, i wracamy do tej siły serca, słuchajcie, ponieważ mamy falę człowieka, siłę wolnej woli. Więc z tym sercem będzie możliwość, a myślę, że już się to manifestowało, pracy mocnej z sercem, czyli z naszą wolą. Tam mamy połączenie ze źródłem, tam tkwi nasza wola. Na poziomie czakry serca, można powiedzieć, funkcjonuje nasza immunologia cała, czyli system immunologiczny, odporność. Wszystko tam jest.
Nie w głowie. Ten operator, ta głowa, ten umysł to jest dopiero coś, czego używamy, co możemy użyć, a co wcale niekoniecznie i zawsze jest sprawne, bo czasami istoty o bardzo wysokiej świadomości wybierają sobie bardzo niesprawny aparat po to, żeby doświadczyć i przejawić tutaj pewne rzeczy, wspomóc pewne działania, zamanifestować pewne treści. Także wszyscy ci, którzy kultywują ten umysł, no to niekoniecznie może się z tym zgadzają, ale to umysł jest przyporządkowany sercu, a nie serce umysłowi. Oczywiście bardzo dobrze by było, żeby to wszystko było tam ześrodkowane w pewien sposób, ale nie zawsze jest to możliwe do końca. A może nawet powiem inaczej, możliwe jest, ale czasami dużo korzystniej dla przestrzeni jest, kiedy ten umysł troszeczkę mniej sprawnie funkcjonuje, a czasami wcale niekoniecznie funkcjonuje. Albo w bardzo ograniczony sposób. Tak, jeszcze, o, już 14 minut, czyli powoli będę kończył. Przypuszczam, że... Aha, o teście mówiłem. Alinie wysłałem maila do niej, to niech se otworzy i oglądnie sobie, bo to dla niej na razie tylko jest. To tylko tak mówię, przepraszam publicznie, ale skoro tutaj się manifestuje Alina na czacie, to mówię. No i moi drodzy, powoli kończę, bo to może trochę trwać, jak wiecie. Jutro, tak jak powiedziałem wczoraj i przedwczoraj chyba, próbujemy tą rozbiegówkę pierwsze 7 dni, czyli do 7 dnia fali białego rezonansowego zwierciadła pojechać o 5:30, a potem wszyscy niech się szykują, będziemy głosować. Ci, co słuchają, a nie są na czacie, to może niech się tam wpiszą, zrobią sobie, a jak nie, to będą pominięci. Ci, co nie głosują, to też głosują, bo przecież to wiadomo. Głosuje się głosując i głosuje się nie głosując. No tak tutaj jest, więc nie ma to specjalnie żadnej różnicy. Ale będzie głosowanie, czy przesuwamy audycję na wcześniej, na piątą? Jeszcze nie od razu skokowo na wschód słońca, bo wschody za te 4 dni to będą gdzieś w Kazimierzu 5:32 mniej więcej, bo chyba 3:33, tak mniej więcej, bo się zbliżamy do najdłuższego dnia. Nie piąta, tylko czwarta, przepraszam, więc to jest jeszcze pół godziny wcześniej prawie. Ale może dojdziemy do tych wschodów na ostatnią falę przed Rodos, czyli falę następną, Chikan, falę węża, dziewiątą falę Tzolkin, w której jest 10 portali i warto by było tą falę przeżywać, rozpoczynając audycję o wschodzie słońca. To jest najlepszy czas. Też tak patrzę właśnie i to się super synchronizuje, te wszystkie działania. Tak, już miałem wrażenie, że na to Rodos to pojadę sam, czy sami pojedziemy, a tu się okazuje, że może nas tam jechać kilka osób, bo tam będą bardzo istotne działania. Informacje, wydawało się, że już wczoraj się pojawią na stronie, bo jest za mało na temat tego Rodos, ale na przestrzeni jest dość na temat tego Rodos i ci, którzy mają potencjał do przejawienia się tam i czują, że powinni się tam przejawić, tak, to odnajdą, mogą pisać, wtedy te informacje dostaną, a niekoniecznie wszystko będzie się manifestować, bo tych treści jest tyle, że sami zobaczycie za chwilę, że ciężko będzie je przerobić. Ale widzę, że w większości z was już jest dużo lepiej przerabiać to wszystko. Tylko trzeba oddychać i puszczać. Przypomnijcie sobie to, co mówiłem wczoraj, albo zwróćcie uwagę, jeśli coś takiego ma miejsce i się manifestuje w waszym życiu. Problemy, kurczę. Puh. Szaman musi wymyślać nazwy. Język musi wymyślać, kurczę, swój.
Szamański, co ani gwarą nie jest, ani góralszczyzną, ale językiem szamana, bo niektórzy mają z tym problem. Co ten gość gada? Przecież to góralski nie jest, no ale szaman mówił, że po góralsku nie mówi, no kalec, by wam gazda pod Gubałówką powiedział. Ale to taki język jest właśnie szamana. No i co? Kończę, bo jak się rozpędzę, to będzie z tego 40 minut i nic na jutro nie zostanie. Choć pewno będzie full wypas. Na jutro też, no ale no, co to za test? To niech Justynie wyjaśnią na czacie, bo jak teraz zacznę wyjaśniać, to jeszcze byś mogła dołączyć i nie wiem, kiedy to rozwiążę, jak was tyle będzie. Ale jak ci nie wyjaśnią na czacie, to jeszcze może wrócimy rozbiegówkę do tego testu, bo skoro są tacy, co komunikują i są zainteresowani, to może właśnie trzeba go uaktualnić w taki sposób. No. Kolor by trzeba pomyśleć dzisiaj i pamiętać o tym albo se zapisać. To do Justyny mówię teraz, bo jako że nas dużo nie ma, to można powiedzieć. No i tyle. Dobra, moi mili, bo zaraz wskoczę w inne buty i będzie z tego następne 10 minut. Żegnam Was, życzę Wam miłego dnia. Pamiętajcie, że dziś biały elektryczny mag, biały, biały i to fraktalne tutaj przejawienie się czterech po kolei kinów od wczorajszego czerwonego biegunowego wędrowca do niedzielnego żółtego wiodącego wojownika między dwoma portalami jest bardzo istotne w fali człowieka. Szczególnie teraz, więc warto zwracać na to uwagę. Jeszcze trochę jesteście w innych zakresach po wstaniu rannym, czy nawet jak żeście nie spali, bo może wielu z was nie tylko trochę mniej śpi, ale dużo nie śpi i nic to nie zmienia. Szaman to czasami śpi półtorej godziny, a resztę sobie tylko leży i wstaje i leci i coś tam gada i nagrywa i wpisuje. No, tak jest, się porobiło, słuchajcie.
Szaman zawsze tak miał, że albo dużo spał, albo nie spał prawie wcale. No i teraz się zaczyna ta faza niespania prawie wcale, może przejdzie to w fazę niespania w ogóle, zobaczymy. Kiedyś robił takie testy, że nie spał 4 dni, żeby sprawdzić, czy się nie wariuje, bo tak mówili, że po 72 godzinach to już tylko psychiatryk, jak się nie śpi. Ale wcale tak nie jest, można to przeżyć i jeszcze robić dużo przy tym. Co prawda zmienia się percepcja, zajebiście, no ale to tylko przeżyć można. Opowiadać o tym nie ma co. I to tylko dla szamanów, bo niektórzy mogliby faktycznie zwariować od tego. No to żegnam was tym fioletowym akcentem z ogrodu. Zobaczycie, jaki mam ogród. Mlecze to mają 70 centymetrów niektóre. Pamiętam 40 lat temu czasami też takie były na łąkach, ale to chyba wydawało mi się, bo miałem 1,10 m wzrostu, czy tam ile. Jak to mówię, z drabiną na truskawki chodziłem, to wtedy była inna perspektywa. A teraz po prostu patrzę, tak powyrastała mi roślinność na ogrodzie, że po prostu szok. Ale to wam pokażę w sobotę może, bo teraz nie ma opcji na przewijanie tego wszystkiego. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia jutro o 5:30. Do usłyszenia raczej.